I tak, pierwszy projekt, który nie ja wybrałam dokładnie, tylko został nam przysłany, to był HomeKoncept-58. Chcę Wam tutaj pokazać, bo niestety on się przesunął, jak on wygląda. O, to jest to. Także mówiłam, że dzisiaj bardziej nowoczesne bryły, chociaż nie jest to taki duży budynek, bo ma 140 metrów kwadratowych. Także tutaj jest to dosyć taka przystępna wielkość budynku. Także ma 3 pokoje bez salonu, 2 stanowiska garażowe, 2 łazienki. No i tak, i do tego właśnie tak podejdziemy. Jest to budynek parterowy całkowicie, z dachem płaskim. Tak, tutaj widzicie na rzucie. Także jeżeli chodzi o właśnie o te rysunki szczegółowe, które sobie zawsze tutaj można, znaczy zawsze, nie, w większości projektów są, można sobie pobrać tutaj rysunki szczegółowe i właśnie ja przejdę do tych rysunków szczegółowych, na których łatwiej jest po prostu Wam opowiedzieć to, co widzimy. Dobra, pierwsza uwaga to jest taka, która dotyczy dachów płaskich. Nie zawsze dachy płaskie można zrobić, nie na każdych działkach są one dopuszczalne. Poza tym do dachu płaskiego musicie mieć mega dobrą ekipę, także jeżeli chodzi o tradycyjną więźbę, takie dachy dwuspadowe, wielospadowe, to ekipa na pewno się znajdzie i nie będzie tutaj kłopotu. Natomiast jeżeli chodzi o dachy płaskie, to rzeczywiście jest tak, że z tymi ekipami jest bardzo różnie, więc na to bardzo zwróćcie uwagę. Jeżeli chodzi tutaj o ten projekt, to to, co się bardzo często jest niezauważone, to to, że tutaj są schodki, tak, z garażu do takiej szatni i do wiatrołapu tutaj jest schodek i to samo jest do kotłowni i wyjście, tak, czyli garaż jest, ta część garażu jest, garaż jest obniżony, także nie wszystkim to odpowiada, więc też zwróćcie uwagę, że taki element tutaj jest, jest jeden schodek i tutaj tak samo. Jeżeli chodzi o garaż, no to garaż 6-metrowy, 6 powiedzmy na 6 jest, natomiast no to jest taki garaż właśnie na dwa samochody, ale nie na już jakieś rowery, regały, tak, pewnie rowery gdzieś podwieszone pod ścianą, regały, z regałami już to ciężej, jak tam rzeczywiście mają parkować samochody.
Także to jest to. Jeżeli chodzi o tak, pomieszczenie, to na co chciałam zwrócić uwagę, tak, pomieszczenie gospodarcze, ono ma tutaj, to jest 12, tu z tego pomieszczenia my tak nie za dużo mamy, to znaczy nie za dużo skorzystamy z tego pomieszczenia, dlatego że tu w większości tego pomieszczenia jest komunikacja, czyli wyjście na zewnątrz i przejście do garażu, więc tak naprawdę to jeden regał może coś tutaj jeszcze stanie, więc tak nie za dużo. Jeżeli chodzi o pomieszczenie kotłownia, pralnia, to ja znowu nie jestem zwolennikiem takiego układu, że mamy kotłownię wewnątrz budynku, to znaczy, że musimy przejść po prostu do pomieszczenia brudnego przez czysty dom. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, no jak mamy jakieś serwisy, będziemy mieć serwis kotła czy kominiarz tam będzie musiał przychodzić, to zawsze oni będą musieli właśnie przejść przez czysty dom. Jeżeli byłaby kotłownia połączona po prostu drzwiami z garażem, no to byłoby to trochę wygodniejsze rozwiązanie i nam odcięłoby strefę brudną i czystą, tak, od siebie, więc ja akurat jestem zwolennikiem takich rozwiązań, ale zwracam tylko uwagę, że tutaj to połączenie właśnie przejście przez po prostu korytarz i z wiatrołapu przez korytarz, gdzie sobie biegamy w czystych ciapetkach, to no to po prostu tutaj będziemy mieć, te kotłownie teraz nie są też takie brudne, tak, ale to bardziej chodzi o to, że tam no, coś tam się może dziać w tej kotłowni i to jest jedna rzecz, a druga, że właśnie serwisanci, którzy będą musieli przychodzić, to właśnie będą musieli się nam przechodzić przez dom. Tak, to też nie jest zbyt komfortowe, także można też tutaj takie zmiany robić, że odciąć pralnię, żeby pralnia była z tej strony dostępna, natomiast ta część dotycząca kotłowni, żeby była po prostu dostępna z tego pomieszczenia gospodarczego. Także to takie zmiany adaptacyjne już robiliśmy przy takim projekcie, więc można też do tego tak podejść. Dobra, jeżeli chodzi o dalsze elementy, to tutaj kuchnia to do zastanowienia się to okno narożne.
Z prostego względu część osób chce po prostu wieszać sobie jakieś szafki górne, no tego w tym układzie po prostu się nie da zrobić. Kuchnia nie jest jakaś strasznie duża, chociaż no, ma 13 metrów, natomiast ma też spiżarnię, tak? Tutaj za drzwiami ukryta jest spiżarnia, więc praktycznie ta spiżarnia, ona też nie jest wielka, ale też coś tam nam ukrywa, więc w sumie możemy razem ta kuchnia, prawda, ma prawie 15 metrów razem ze spiżarnią, no to już jest całkiem, całkiem. Dobra, jeżeli chodzi o ten projekt, to tak, pamiętajcie, że musicie wymyślić, jak ma być tutaj z tego, jak ma być wychodzenie na taras, w jaki sposób. I tutaj bardziej właśnie musimy się zastanowić, czy w układzie tym, jak będzie dom usytuowany na działce, czy będziemy tędy wychodzili, czy tędy, czy tą stroną, tak? Więc tutaj w tej części między kanapą a stołem powinno być jakiś metr przejścia takiego swobodnego, żebyśmy się po prostu nie potykali o meble. Dobra, jeżeli chodzi o toaletę WC, to jest ok. Tutaj to mały gabinet, on ma 13 metrów, także to jest praktycznie taki normalnej wielkości pokój. I dziewiątka i ósemka to też są sypialnie, czyli to są 13 i 14 metrów, czyli też dosyć spore. Jeżeli chodzi o dodatkową tą łazienkę takich pełnych rozmiarów, to jest jedna pełnowymiarowa łazienka i ona ma 10 metrów. No, nie wiem, czy aż taką dużą, bo z kolei potrzebuje taka rodzina 2 plus 2 powiedzmy do takiego układu, no ale to też jest tutaj w tym układzie wynikowe. Więc tutaj tak, te okna długie, które są do podłogi, to też do przemyślenia, czy one mają zostać, czy nie. Tak samo to okno tutaj narożne w sypialni, tutaj numer 9. I to samo okno narożne w sypialni rodziców. To rozwiązanie, gdzie okno z sypialni wychodzi nam na taras, na którym przebywamy, tak, no to znowu niekoniecznie się sprawdzi lub niekoniecznie będzie to takie rozwiązanie, którym wszystkim będzie odpowiadało, no bo jak tutaj się po prostu toczy impreza albo nie wiem, mamy gości, albo nawet nie wiem, dwie, trzy osoby rozmawiają, a ktoś jest chory, chce odpocząć, to po prostu będziemy sobie przeszkadzać, tak, więc Tutaj po prostu w takim układzie to po prostu o tym pamiętajcie. Tu jeszcze zwróćcie uwagę, bo też często jest to niezauważalne, to są słupy, które się pojawiają na tarasie. To tutaj dwa i te dwa. Te słupy są do właśnie pergoli, która otacza cały ten budynek, więc też zwróćcie uwagę, że czy Wam to odpowiada, tak? Czy to nie będzie przeszkadzało w ustawianiu jakichś tam mebli, kanap, stołów na tarasie. Także to jest to. Do tego projektu właściwie takich większych uwag nie mam, bo to są to, co są to jakieś takie drobne wypunktowania, na które trzeba zwrócić uwagę. Natomiast projekt jest też w miarę przemyślany, nie jest też strasznie ciasny. Tak? Pamiętajcie o tych schodkach i ja bym coś zrobiła tutaj z tą kotłownią.